Tego przedsięwzięcia, że
No, Mariańska Reszczyzna.
są jakieś problemy, które uniemożliwiałyby zrealizowanie tej, tej inwestycji. No, opóźnienia czasami mają charakter naturalny, związany z, z procesem inwestycyjnym, natomiast no, w związku z tym, że ta inwestycja znajduje się na, na, na ten moment na terenie gminy Poniec, a dopiero w dalszej części ma być realizowana przebudowa rowu polskiego na, na obszarze gminy Krobia.
Budowa na drugi rok.
No, też nie ciąży pewnie obowiązek na zarząd, inwestorze powiadamiania nas o ewentualnych opóźnieniach, ale oczywiście no, powołując się na dzisiejszą interpelację, z, taką, z takim zapytaniem wystąpimy wprost do Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych. Wszystkie, także dziękuję bardzo.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego. Wolne głosy i wnioski. Kto z Państwa pragnie zabrać głos?
Ja.
Proszę bardzo, pan Mariusz Pukla.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado.
Oni wszyscy się zrzekli tyłu.
Droga Ciołkowo-Rogowo została odnowiona tłuczniem.
To przebudowa wierszy mogła użytkować, przesunięta na przyszły rok.
Firma, która wierciła y, otwory na tym terenie, już prawie, nie prawie, ale częściowo zdążyła ją zniszczyć. Tam jeżdżą ciężkim sprzętem, a przede wszystkim jeżdżą tak szybko, przesuwają się na tej drodze, że już powstały nowe wyboje. A przede wszystkim jutro jest odbiór tej y, ziemi, y, gdzie te wierty, wiertacze stali i tą drogę dojazdową zniszczyli. Dzisiaj nawieźli tyle gruzu z drogi asfaltowej w te miejsca. No to jest droga polna, dojazd do pola, a nie jakaś droga, co oni sobie myśleli, że to jest, można utwardzać obojętnie czym, śmieciami. Wszystko zawieźli, dzisiaj przysypali ziemią. Na pewno jutro będzie miała to złe konsekwencje po prostu, bo na pewno sobie pan właściciel na tym terenie nie pozwoli sobie, żeby takie śmieci mu zwożono. Jeszcze droga ta drogowa do Ciołkowa jest raz, że jest dobrze utwardzona, a po drugie krzaki. Tak zarastają, że pojazd jeden z drugim się nie, nie minie, ze względu na to, że te krzaki już wchodzą na środek drogi. Bardzo bym prosił, że, bo to jest droga jeszcze powiatowa, żeby interweniować i chociaż przyciąć, żeby to można było tam przejezdnie. Droga Chwałkowo do Mleczarni. Ja już rozmawiałem z panem Andrzejem i, i tego, i chciałbym, żeby po prostu nawieźć tam trochę aszki i wyrównać, bo tam naprawdę w tej chwili nie idzie przejechać. No wszyscy jadą chodnikiem. No mówię, na cholerę ja ten chodnik tam założyłem po to, żeby trochę chodnikiem jeździć. Równiarka, trochę aszki i wyrównać to.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, Hieronim Urbański.
Panie burmistrzu, dotyczy drogi Krobia-Pudliszki. Czy nie można administracyjnie na niektórych właścicieli gruntów wpłynąć? Bo takie były piękne pokopane rowy, a w tej chwili już kukurydza tam rośnie w niektórych miejscach. Ja wiem, że to jest problem, ale chociażby administracyjny dać mu nakaz, że nie wolno mu tego rowu zaorać, tylko są pewne granice, nie?
Wszyscy musieli tych rolników, bo zaorało
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
te rowy też.
No one
Może jedną kwestię taką. Zostałem zobowiązany, idąc tutaj na, na sesję przez pana Mikołaja Kawczyńskiego, żeby wypowiedzieć taką kwestię, że być może jest to za późno, bo jutro jest tam kładziona koło niego warstwa, nowa warstwa asfaltu, ale on chce zwrócić uwagę, że planowanie było jakieś księżycowe, używam jego słów, i że na odległości co najmniej trzysta metrów w jego okolicy w kierunku Dalwida nie ma żadnej studzienki kanalizacji deszczowej, że on sobie nie wyobraża sytuacji no, już po oddaniu tej drogi, po zakończeniu tych prac. Tyle mnie zobowiązał i przekazuję. Dziękuję. Ktoś z Państwa jeszcze pragnie zabrać głos?
Jeszcze tylko krótko też w kontekście tego remontu drogi wojewódzkiej, e, którego, jak wiemy dobrze, inwestorem jest samorząd wojewódzki i też tutaj jakby troszeczkę też ukłon w stronę gminy za informacje też między innymi na stronie internetowej odnośnie e, tego czasowego jakby utrudnienia, tak, tutaj w ruchu od dnia jutrzejszego do, e, do soboty. I dobrze takie informacje się pojawiają, mam nadzieję, że będą, będą się pojawiały tutaj e, w przyszłości, gdyż no to tam też pomoże jakby zaplanować objazd. Ja też choćby dzisiaj jadąc na sesję, też dzwoniłem do przewodniczącego, prosząc o, o troszeczkę jakby delikatne opóźnienie, no są też i roboty tutaj e, w Gostyniu, tak, są roboty też na drodze wojewódzkiej, więc też mając takie informacje wcześniej, mówię też jako mieszkańcy, tak, możemy wcześniej się do tego e, przygotować i też czy wyjazd do pracy, czy wyjazd w inne miejsce sobie zaplanować.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa pragnie zabrać głos? Nie widzę. Dziękuję. <clears throat> Proszę Pana Burmistrza o zabranie głosu.
To oczywiście, jeżeli chodzi o drogę Ciechkowo-Rogowo, dokonamy oględzin i ewentualnie zwrócimy się do powiatu o podjęcie działań interwencyjnych w stosunku do osoby, która dokonała uszkodzeń na tej drodze. Jeżeli chodzi o drogę Chwałkowo, w Chwałkowie również trzeba się temu przyjrzeć i podjąć odpowiednie działania interwencyjne. Jeżeli chodzi o kwestię Administracyjnego, administracyjnych działań związanych z zajęciem pasa drogowego przez rolników na potrzeby gospodarstwa czy uprawiania ziemi. Jest to element związany jakby z, z działaniami o charakterze cywilnoprawnym i roszczenia są dochodzone w tym momencie na drodze postępowania sądowego. Wiąże się to również z określonymi działaniami, które należałoby podjąć na terenie całej gminy, bo to nie dotyczy tej jednej drogi, jest to dosyć globalny problem. Ja też zwrócę uwagę na przykład na jakby jedną rzecz, którą mało kto pewnie bierze czy, czy pod uwagę w tych działaniach, że, że jest to przywłaszczenie mienia. Granice są określone, jeżeli wchodzimy i zajmujemy cudze mienie, a również ma to związek i dotyczy to nie tylko ruchomości czy jakichś przedmiotów, ale również e, gruntów, nieruchomości, e, to mamy do czynienia z zaborem tego mienia e, i z tego wynikającymi konsekwencjami. Drogi nie są niczyje. Mają swojego właściciela. Zostało to, może to być Skarb Państwa, może to być samorząd gminny, powiatowy, wojewódzki. Mogą być to czasami osoby prywatne, bo również takie drogi na terenie gminy mamy. I no, tego typu konsekwencje również w jakiejś perspektywie czasowej no, te osoby mogą podjąć. Uregulowanie przebiegu dróg na terenie gminy jest tematem podnoszonym przeze mnie od początku pracy tutaj, podnoszonym na, właściwie na każdym zebraniu w różnych miejscowościach. I rzeczywiście zgadzam się z tym, że wymaga to interwencji. Natomiast jest kwestia priorytetów, które sobie przyjmujemy, działań, które jesteśmy w stanie zrealizować jako urząd i skali tego przedsięwzięcia. Jest kwestia zapewnienia środków finansowych, chociażby na kwestię regulowania i wytyczania granic. Rzeczywiście no, ubolewam nad tym, że pewnie z jakichś poczucia bezkarności te działania są powtarzane właściwie na wielu, wielu drogach. Ja nie chcę generalizować i nie chcę mówić, że dotyczy to wszystkich dróg i wszystkich nieruchomości, bo pewnie tak nie jest. Natomiast jest to na pewno, skala tego jest bardzo duża i bardzo No, w jakiejś tam perspektywie zarządzania tymi drogami bardzo zła.
To jest ta kanalizacja. Wszyscy chcą. A zarzucili tylko
To wszystko, tak? Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś kwestie, które chcielibyśmy tu wypowiedzieć? Faktycznie tak.
Znaczy ja tu jeszcze jedna, bo nie ustosunkowałem się do tego kwestii studzienki.
Aha.
Jest to projekt zarządu yy, yy, województwa, yy, zarządcy drogi wojewódzkiej. W tej chwili nawet na podjęcie jakiejkolwiek interwencji rzeczywiście no, już nie jest, nie ma, nie jest niewłaściwy czas na tym poziomie inwestycji. To jest kwestia odniesień do projektu, na poziomie projektu. Ten projekt był dostępny w urzędzie w Krobi, były sygnalizowane przez nas możliwość konsultowania. Ocena, czy, czy przebieg, czy lokalizacja studzienek jest właściwa, czy niewłaściwa, tak naprawdę zostanie ostatecznie zweryfikowana w momencie uruchomienia tej drogi. Wtedy będziemy mogli rzeczywiście stwierdzić, czy błąd został popełniony, czy nie. No, projektant bierze odpowiedzialność za ten projekt, inwestor za przebieg inwestycji. No, tak jak dzisiaj się przekonaliśmy, błędy się zdarzają, błędy mogą być popełniane. Ważne jest, żeby interweniować na poziomie projektu, żeby zwracać na to uwagę, żeby pytać. Natomiast w sytuacji, kiedy inwestycja już jest zrealizowana albo ma, jest finalizowana, to wtedy te interwencje są w zasadzie no, tylko stwierdzeniem stanu faktycznego i mają charakter właściwie tylko ocen, a nie już jakiegoś skutecznego, skutecznego działania. Także ja apeluję do, do analizowania działań na poziomie projektów, podejmowania inicjatyw. Dlatego tak ważne jest, wydaje mi się, konsultacje społeczne, żeby jak w najlepszym stopniu je wdrażać. Stąd udział między innymi gminy Krobia w takim projekcie realizowanym przez Instytut Zachodni, w którym bierze udział pięć gmin województwa wielkopolskiego, dotyczące wypracowania procesów i metod yy, skutecznej konsultacji społecznej z mieszkańcami działań, działań samorządu. Mam nadzieję, że w wyniku tej, tego udziału w tym projekcie również kwestia skutecznego docierania z informacją do mieszkańców i włączania mieszkańców w różnego rodzaju przedsięwzięcia ulegnie poprawie. Ja tylko powiem, że w zakresie konsultacji społecznych czy dyskusji na temat projektu budżetu partycypacyjnego obywatelskiego dla miasta Krobi wzięło udział osiem osób, tak? Gdzie no, to jest cztery i pół tysiąca blisko mieszkańców. Ta sprawa gdzieś dotyczyła. No, więc to też pokazuje skalę pracy, jaka jest przed nami, jeżeli chodzi o, o demokratyzację życia i budowę społeczeństwa obywatelskiego w naszym kraju.
Dziękuję bardzo. Wobec wyczerpania porządku obrad dzisiejszej sesji chciałem podziękować za przygotowanie tej sesji, za dyskusję, za obecność. Zamykam trzydziestą dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Krobi. Dziękuję bardzo.
Media taki sam dzisiaj.
Już.